Cześć dzieciaki, witam Was w sali zabaw. Zobaczcie, gdzie dzisiaj przyszedłem się pobawić. Wchodzimy sobie na górę. Hop! I jeszcze wyżej na górę. Hop! I teraz lecimy dalej. Zobaczcie, zjadę sobie teraz do kulek. Ale ekstra zjeżdżalnia! Wow! I zium! Uhu! Ale zabawa! Jest świetnie! Jaka świetna przygoda, ale tu jest super! Muszę zjechać chyba jeszcze raz. I zium! Świetna zabawa, tak się popluskać w tych piłeczkach, ale ekstra! I teraz uwaga, będzie skok na zjeżdżalnię. Zium! Ale szybki zjazd! <laughs> Ledwo to ogarnąłem. <laughs> Pa, pa!